Witam Was serdecznie dzisiaj na kolejnym tygodniowym rozkładzie. Dzisiaj bardzo dużo powiem na pewno też o takich ogólnych sprawach. Powiem oczywiście, co będzie Waszym wyzwaniem, powiem też coś dla niej, dla niego, jeśli chodzi o miłość. Również wybiorę karty 50+ dla wszystkich takich osób, i dla kobiet, i dla mężczyzn. No i oczywiście będzie wiele ciekawych informacji na pewno dla Was w tym pierwszym tygodniu września. Bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje, doszło ich bardzo dużo znów, jestem bardzo szczęśliwa, wiem, że oglądacie, dołączacie do mnie, więc wszystkich nowych osób serdecznie pozdrawiam i dziękuję za lajki, za komentarze. Macie możliwość dać mi wsparcie, więc jeśli ktoś ma ochotę postawić mi kawkę, to będzie bardzo miło. Można kliknąć wesprzyj i wtedy taką kawkę dostanę, a w zamian za to dostaniecie odpowiedź na pytanie na YouTube, które zadacie. A tymczasem przejdę do kart i oczywiście, jak zawsze, zaczynam tutaj od barana. I zobaczymy, co będzie Waszym wyzwaniem na ten tydzień, takiego ważnego. I tak, na pewno tutaj będzie trzeba zwrócić uwagę, co będzie wyzwaniem. Będziecie zastanawiać się nad tym, że jest coś do podpisania. Podpisanie wynika z tego tytułu, że musicie samodzielnie na ten temat pomyśleć, co też oznacza, że zwróćcie na to uwagę, żeby ktoś nie namawiał Was do czegoś innego, tylko pierwsza myśl jest ważna. Jeśli to będzie coś, co ma mieć miejsce i trzeba na to zwrócić uwagę, żeby samodzielnie coś prowadzić, no to jak najbardziej jest to możliwe, żebyście mogli to samodzielnie realizować. Dla niektórych z Was może to być też prowadzenie czegoś samodzielnie, otrzymanie decyzji, bo tutaj widać jakieś też wsparcie finansowe i to będzie dla Was takim wyzwaniem, bo to dla Was będzie taki nowy przedział, jeśli chodzi o Wasze życie i ta decyzja jest bardzo ważną decyzją, którą będziecie musieli podjąć. Nie będzie to proste, ale warte, żebyście sami taką decyzję sobie tutaj podjęli. Zobaczymy teraz, co będzie Was irytować, bo czasami coś nas tam irytuje, czasami coś tam przeszkadza w realizacji czegoś, więc zobaczymy, co tutaj nas będzie irytować. Tu jest pokazane przede wszystkim, że na pewno coś, co może źle na Was wpływać, to widać jakiś podział, czyli jeśli mielibyście sobie pomiędzy sobą coś dzielić, coś rozwiązać, co mogłoby przynieść jakieś lepsze efekty. Widać też, że to będzie związane z pracą, więc jest tutaj podzielone na pół. I to jest coś, co nie powinniście się w pełni do końca zgadzać, zastanowić się, bo jeśli coś będziecie dzielić na pół, co będzie związane z zawodem albo z wykonywaną pracą, będzie to dla Was niekorzystne. To też jest taka informacja dla tych osób, które rozpoczynają jakąś naukę, czegoś się uczą, coś, co jest dla Was ważne, żebyście mogli podjąć jakieś decyzje, no to widać, że to będzie tutaj takie trudniejsze, więc trzeba by było zastanowić się, czy warto to dzielić na pół. I to jest to, co może Was irytować, co może przeszkadzać w realizacji tego, co chcielibyście, więc należałoby to sobie dobrze przemyśleć. Nie trzeba podejmować natychmiast tą decyzję. W tym tygodniu taka decyzja przyjdzie do niektórych z Was, ale po prostu nie musicie natychmiast podejmować decyzji, żeby już na jakieś takie rzeczy się zgadzać, żeby to była połowa czegoś i tak dalej. Zobaczymy, co będzie dla Was pomocne, co może być wsparciem w tej całej sytuacji, bądź też w innej sytuacji. Na pewno takie wsparcie tutaj jest finansowe i tu jest as finansowy, co też oznacza, że Wasza sytuacja finansowa w tym tygodniu będzie rewelacyjna.
Przy tej karcie też oznacza, że połowę tych pieniędzy będziecie być może chcieli przeznaczyć na coś innego i tutaj w momencie takim jak dzielenie tej sytuacji, dzielenie tych finansów będzie dla Was korzystne, więc gdybyście mieli dzielić jakieś pieniądze, to tak, natomiast dzielić coś w pracy, no to tak jak mówiłam, warto to po prostu przemyśleć. Zobaczymy teraz drugimi kartami, co będzie ważnego dla Was w tym tygodniu. Taką najważniejszą rzeczą, która ma się wydarzyć. Jako najważniejszą rzecz to przede wszystkim na ten tydzień zwróćcie uwagę na propozycję. Tu jest podzielenie pracy, a tutaj jest w kartach propozycja dwóch prac, więc to też oznacza, że na pewno będziecie przed wyborem dwóch zajęć. Jedno zajęcie będzie takim dorywczym zajęciem, a to drugie zajęcie jest taka stała stabilizacja, więc warto jedno i drugie zatrzymać przy sobie. Jest też tutaj pokazane, że osoby, które wybierają jakieś kierunki naukowe, to widać, żeby pierwszy kierunek, który przyszedł Wam do głowy, żeby przy nim pozostać, żeby nie zmieniać tej decyzji, przynajmniej jeśli chodzi o ten tydzień. Jest też pokazane, że troszkę możecie być rozczarowani trudnościami w nowościach, które Was czekają w tym tygodniu w sprawach zawodowych, ale karty też pokazują przy tej karcie, że dacie sobie radę jak zawsze. Zresztą baran jest dość silnym znakiem zodiaku i jak sobie coś postanowi, to on oczywiście to osiągnie. Więc tutaj też w tej kwestii macie taką możliwość, żeby dojść do celu, nawet jeśli ten cel dla Was jest bardzo trudny. Zawsze macie takie możliwości, tutaj jest pomocna dłoń i pojawi się jakaś osoba, która da Wam wsparcie, radę dobrą pod koniec tygodnia i widać, że warto z tego korzystać. To, co będzie ważnego, to wszystko widać, że tutaj dla Was dzieje się przede wszystkim najwięcej w sprawach zawodowych i finansowych tu na samym początku. Dobrze, zobaczymy teraz, czy spełni się dla Was, zobaczymy, czy spełni się dla Was jakaś nadzieja na coś. Być może ktoś z Was ma jakąś nadzieję i nie wie, czy to się wydarzy, czy to się nie wydarzy. Jesteście przed jakąś decyzją, więc zobaczymy, czy to się ziści.
I tutaj jest pokazane, że macie na to szansę. Na pewno najpierw musicie poczekać, nie będzie to szybko. Na pewno będzie wymagało podjęcia zmian w swoim życiu, zdecydowania się też na jakieś zmiany. Jeśli to taka sytuacja dotyczy się jakiejś nadziei, czy jakiś mężczyzna do kobiety, bądź kobieta do mężczyzny chce wrócić, chcecie rozpocząć coś nowego, to jest pokazane, że tak, można mieć na to nadzieję, ale nie będzie to szybko i będzie to z pewnymi trudnościami, z którymi na co dzień możecie się borykać. Więc tutaj jest pokazane, że trzeba dużo popracować nad sobą. Zobaczymy teraz, co w sercu i co w miłości. Teraz przejdziemy do spraw miłości. Co dla niej i co dla niego. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, to jeśli chodzi o kobiety, to tutaj jest takie przesłanie, że powinnaś mieć nadzieję, że pewnego dnia będziesz mogła wybaczyć, czyli z tą kartą tu się bardzo dużo wiąże, że dojdzie do przebaczenia, dojdzie do tego, żeby można było wyjaśnić sobie wszystkie problemy między sobą i starać się po prostu wybaczyć, starać się dogadać, no i po prostu nie rozpamiętywać tego, co było, to jest w tej chwili najważniejsze. Zobaczymy, co jest dla mężczyzn, jakie mają tutaj przesłanie karty na uczucia. Jest pokazane, że dla mężczyzn chcę się tak znowu czuć, czyli mężczyźni wspominają to, co było dobre, to, co było dla nich życzliwe, z czym się im kojarzy coś miłego, fajnego. Chcieliby się tak samo poczuć jak kiedyś, więc jeśli nawet jesteś kobietą spod znaku innego i słuchasz znaku barana i widzisz takie przesłanie, na przykład, że mężczyzna spod znaku barana ma, że chce się znowu tak czuć, to znaczy, że musisz stworzyć taką atmosferę, w jakiej on się czuł bardzo dobrze i wtedy masz już, jak to się mówi, go w garści. Możesz po prostu osiągnąć to, co chcesz. No, baran jest trudnym znakiem zodiaku, upartym, ale jest tutaj taka możliwość, żeby zrobić coś, co jest korzystne. Oczywiście mężczyźni jak najbardziej będą mogli się tak poczuć. To też jest dla nich takie przesłanie, że będą mieli ten tydzień na to, żeby poprawić swoje samopoczucie uczuciowe, poczują po prostu i tak od partnerki ciepło i to, co było kiedyś między wami, tak jakby na nowo to wszystko się zaczęło układać.
I oczywiście mam przesłanie ważne dla wszystkich 50+ i dla kobiet, i dla mężczyzn. I zobaczymy, co będzie dla kobiet 50+ na ten tydzień. Na pewno macie szansę na to, żeby poprawić komunikację i ta karta też oznacza w połączeniu z tamtymi kartami, że macie szansę na to, żeby zrealizować wszystko, co jest związane z towarzystwem. Czyli jeśli brakuje Wam towarzystwa, chcielibyście jak najbardziej mieć szansę, żeby zobaczyć się z kimś, kogo dawno nie widzieliście, planujecie na przykład jakieś spotkanie towarzyskie, no to jak najbardziej ten czas jest dla Was rewelacyjny i warto ten czas wykorzystać. I zobaczymy, co jest u mężczyzn 50+. Jakie tutaj mamy przesłanie. I tutaj jest pokazane, że w sprawie mężczyzn to dużo będą musieli zmienić w swoim życiu. Dla niektórych z Was, mężczyzn, jest tak, że wejdziecie w nowy tydzień z nowymi pomysłami, jeśli chodzi o własne biznesy, jeśli ktoś chce inwestować, jeśli ktoś chce rozwijać swoje umiejętności, a wstydzi się albo nie wie, jak to zrobić, to właśnie ten tydzień będzie ku temu sprzyjał, dlatego że tutaj mamy asa finansowego i to jest zawsze strona męska, więc jak najbardziej to się opłaca, żeby to zrealizować, więc warto z takiej propozycji skorzystać i nie czekać, bo czasami możemy, czekając, tracimy po prostu wszelkie możliwe sposoby na to, żeby coś osiągnąć. I zobaczymy taką na koniec dla Was 50+ taką kartę wyciągnę. Co ważnego będziecie mieć na ten tydzień. No i na ten tydzień przede wszystkim tu jest pokazana Królowa Denarów, więc to oznacza, że wszelkie sprawy, które będą tutaj związane i z urzędami, i ze sprawami finansowymi, na pewno będą zrealizowane. Wszystko podług Waszego planu, więc to, co macie zaplanowane i jeśli z czymś wahacie się podjąć jakiejś decyzji, nie wiecie, czy tak zrobić, czy to kupić, czy to sprzedać, czy zainwestować nawet na jakiś wyjazd, bo też jest to możliwe, no to tutaj jak najbardziej karty pokazują, że jest taka możliwość i warto z tej możliwości skorzystać. Także macie bardzo fajne karty.
Myślę, że to wszystko, co mogę powiedzieć dla barana na ten tydzień. Myślę, że wszystkie barany będą szczęśliwe, że mają taki przekaz na ten tydzień. Chciałam Wam podziękować serdecznie za uwagę i nie zapominajcie <laughs> o komentarzach, na które zawsze czekam, odpowiadamy razem. No i oczywiście jak macie ochotę i chcecie taki indywidualny rozkład dla siebie, to zapraszam do mnie na stronę. Można skorzystać i wtedy będziecie mieli swój rozkład indywidualny na podstawie Waszej daty urodzenia.